Witam wszystkich w nowym filmie. Dzisiaj e, porozmawiamy sobie troszeczkę, a mianowicie ja trochę porozmawiam e, na temat pielęgnacji, czyli e, co powinniśmy stosować od momentu, kiedy się obudziłyśmy, do momentu, kiedy poszłyśmy spać. Przysłowiowo mówiąc, dobieram Wam pielęgnację e, i ceny produktów nie będą przekraczały pięćdziesięciu złotych. Jeżeli jesteście zainteresowane, zapraszam do oglądania. Na wstępie chciałabym powiedzieć, że ja osobiście jestem wierna takiej zasadzie, iż mniej znaczy więcej. Nie jestem fanką pielęgnacji koreańskiej, mimo tego, że Koreanki mają przepiękne skóry, jednakże dla mnie nakładanie tysiąca pięciuset produktów, piętnaście kroków i tak dalej, i tak dalej, to nie jest dla mnie. Ja rano e, naprawdę potrzebuję takiej rutyny, która będzie szybka, bo każda minuta spania jest na wagę złota, a jeszcze chciałabym zaznaczyć, że ja nie mam dodatkowo dzieci, więc te z Was, które mają dzieci, które jeszcze rano muszą wyszykować dzieci do szkoły, kanapki, nie kanapki, drugie śniadanie jeszcze dla siebie, uszknąć trochę, żeby się ogarnąć, e, no to takie mizianie się pięćdziesięcioma kremami naraz jest po prostu bez sensu. Dlatego e, moja jakby rutyna jest krótka i ja też jakby Wam polecam, żeby ograniczyć się do kilku produktów, które są naprawdę, naprawdę dobre. Tak jak powiedziałam na wstępie, dzisiejsze e, jakby polecajki nie będą przekraczały pięćdziesięciu złotych. Wydaje mi się, że cena tak do pięćdziesięciu złotych to jest w miarę rozsądna cena za kosmetyk. Pamiętajmy, że nie zawsze drogo znaczy lepiej. Oczywiście są kosmetyki, które jakby no cena jest wysoka, ale też świadczy to o ich bardzo dobrym składzie i o tym, że po prostu działają cuda. Najczęściej jest to kosmetyka profesjonalna, ale na przykład, tak jak już powtarzałam kilka razy i powtórzę to po raz kolejny, ja nie jestem fanką kupowania kosmetyków typu Estée Lauder, Dior i tak dalej, i tak dalej, czyli tych marek selektywnych, drogeryjnych. Moim zdaniem są to kosmetyki, które są bardzo wysok-, bardzo drogie, a często składy tak naprawdę nie, nie mówią e, nic dobrego na temat tego kosmetyku, po prostu płacimy za, e, za markę, więc jeżeli chodzi o to, no to u mnie e, nawet w tych droższych polecajkach, które będą za tydzień, czyli kosmetyki wysokopółkowe, drogie, jeżeli ktoś na przykład ma większy budżet, na pewno też nie znajdziecie ani Estée Lauder, ani innych takich selektywnych marek. Więc zaczynamy od rana. Rano, kiedy się budzimy, dobrze jest przemyć buzię, jakby zmyć tą wieczorną pielęgnację. Wiadomo, że resztki kremów i serum, tego co nakładamy wieczorem, powinny się wchłonąć przez całą noc, jednakże na pewno jak coś tam gdzieś tam zostanie, więc dobrze jest umyć tą buzię. Jednakże dobrze jest też, żeby ten żel nie był mocny. Jeżeli macie cerę trądzikową w stronę, tłustą stronę trądzikowej, takiej bardzo problematycznej, to na pewno macie w swoich zapasach żele z, z kwasami, co jak najbardziej super i to też bardzo polecam, ale pamiętajcie, żeby nie stosować ich częściej niż raz dziennie. Ten żel, który Stosujemy rano, ponieważ jakby mamy, nie mamy na buzi makijażu, jest to na zasadzie tylko takiego oczyszczenia, troszeczkę przygotowania pod pielęgnację dalszą. Dobrze, żeby ten żel był dosyć lekki. Jeżeli chodzi o takie dobre żele, dobry żel, który jest dosyć lekki, ja wiem, że teraz może wywołam kontrowersję, dlatego że ja lubię i Cetaphil, i Physiogel. Są to kosmetyki, które wydaje mi się, że są do pięćdziesięciu złotych, znaczy Physiogel na pewno, bo to jest polski odpowiednik. Naprawdę są to delikatne płyny, które nie naruszają warstwy fosfolipidowej, nie zdzierają tego naskórka, gdyż pamiętajcie, że jeżeli nadmiernie wysuszamy i zdzieramy warstwę fosfolipidową, to nadmiernie nasza skóra będzie produkowała sebum, które będzie powodowało e, różnego rodzaju niedoskonałości. E, też bardzo fajnym, bardzo fajnym żelem do mycia jest taki żel ala micelarny e, do mycia twarzy i oczu, ma e, Pharmaceris. E, też Wam tutaj gdzieś wstawię dokładną nazwę. Jest to naprawdę bardzo fajny, delikatny żel, który można stosować rano, a jeżeli ktoś na przykład nie stosuje makijażu e, albo ma bardzo, bardzo suchą skórę, można też go stosować wieczorem. E, ja też w ostatnim filmie mówiłam o CeraVe. Nie wiem, jak wygląda, przyznam się szczerze, półka cenowa CeraVe w Polsce. Wiem, że tutaj to jest koszt około dziesięć funtów, więc można powiedzieć, że łapie się do pięćdziesięciu złotych. Na pewno można go wyrwać na jakiejś fajnej promocji i wtedy będzie poniżej pięćdziesięciu. Jeżeli ktoś, e, jeżeli ktoś naprawdę e, ma taką skórę delikatną, albo właśnie tak jak ja na zimę planuję różnego rodzaju zabiegi z kwasami, z laserami i tak dalej, CeraVe jest najlepsze, dlatego że ten, ten żel do skóry suchej i wrażliwej jest bardzo delikatny, bardzo delikatny i ma wspaniały, wspaniały skład. Wiem, że on jakby w swoim asortymencie ma też żel do skóry suchej, do skóry, przepraszam, tłustej i problematycznej i on już jest taki właśnie lżejszy, bardziej żelowy i również ma z kwasem salicylowym i ten właśnie bardziej bym proponowała na noc, ale to zaraz do tego przejdziemy. Czyli bardzo delikatny, lekki żel. Jeżeli chodzi o tonizowanie, powiem Wam tak, ja tak średnio jestem fanką tonizowania. Ym, niby teoretycznie naturalne P H, lubię toniki z kwasami, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o takie delikatne toniki, to po prostu może skupmy się na hydrolatach. Jeżeli mamy cerę bardzo suchą, delikatną, naczyniową, to fajnie jest stosować sobie hydrolat różany. Jeżeli mamy taką cerę bardziej problematyczną, to hydrolat z werbeny. Jak najbardziej bardzo fajnie działa. Ale chciałabym też zwrócić Waszą e, uwagę na toniki e, z firmy Nacomi. Słuchajcie, Nacomi, ona jest chyba dostępna w Hebe, ale też w internecie można ją kupić bez problemu. To jest firma, która naprawdę super wystrzeliła i ona robi naprawdę bardzo dobre składowo produkty. I oni w swoim asortymencie, pozwólcie, że się tutaj wesprę, e, bo mam zrobioną całą listę, żebym niczego nie pominęła.
Bo u mnie to nie jest problem. E, tak, jak najbardziej. Oni mają bardzo dużo różnych toników i te toniki mi się wydaje, że one są w spryskiwaczu, co jest super, bo tak jak Wam powiedziałam, tonika nie, toniku nie powinno się używać e, na płatek, bo to nie jest część pielęgnacji. Nie traktujmy tego jako płyn micelarny, tylko traktujmy to jako coś, co ma nam e, obniżyć P H skóry, jakby przysposobić skórę do dalszej pielęgnacji, więc nakładamy go na rękę albo właśnie toni, e, tak e, w formie spryskiwacza, tonizera. I on właśnie ma, tu, ja tutaj mam akurat Nacomi Glow Toner, który jest złuszczająco rozświetlający i on bardziej bym powiedziała w stronę wieczora, um, ale z tego co wiem, on też ma właśnie do skóry delikatnej i nawilżający. I teraz tak, po takim hydrolacie, po oczyszczeniu, co dalej? Ja uważam, że przede wszystkim S P F. S P F to jest coś, co jest po prostu niezmiernie ważne i trzeba o tym pamiętać. I niestety powiem Wam szczerze, że miałam duży problem, żeby znaleźć S P F dobry do, do tej ceny pięćdziesiąt złotych. Naprawdę, jeżeli ktoś może używa fajnego S P F-u, który nie zapycha, to dajcie znać. Ja miałam naprawdę fajny, naprawdę duży problem, ale znalazłam fajny, zaraz Wam o tym opowiem. Ale co, co przedtem? E, dobrze jest nałożyć sobie krem lub serum z witaminą C na dzień. Jeżeli, tym bardziej jeżeli stosujemy retinol na wieczór, nie należy stosować retinol z witaminą C. Tak jak już powiedziałam, nie nakładajmy tysiąc pięćset serum, dlatego że, jest on po, że to jest po prostu bez sensu. I teraz tak, z witaminą C ja nagrałam filmik, podlinkuję Wam na dole, bo z witaminą C jest taki problem, że nie wszyscy mogą używać tej typowej witaminy C, czyli kwasu askorbinowego, dlatego że on bardzo pobudza pracę gruczołów łojowych. I w przypadku na przykład tak jak moim, gdzie nie uważam, że mam cerę jakoś bardzo teraz problematyczną, ale za każdym razem jak nałożę serum z kwasem askorbinowym, nie wysypuję. Totalnie nie wysypuję i mogę zaciskać zęby, próbować jakoś to przejść, może skóra się przyzwyczai, guzik, prawda? Ale ja używałam przez długi czas serum z EcoSpa, który również Wam... EcoSpa, nie spam, EcoSpa, <laughs> który Wam też podlinkuję na dole. I jest to to serum z pochodną M A P, które jest bardzo dobre właśnie do cer tłustych i trądzikowych, dlatego że ta pochodna nie powoduje takiego podrażnienia. I, na takie, i takie serum lub taki krem bardzo, bardzo, bardzo mocno wzmacnia em, pracę naszego S P F-u. Jednakże, jeżeli ktoś ma stro-, e, skórę e, taką, która fajnie znosi kwas askorbinowy, to bardzo dobry i tani krem z kwasem askorbinowym, który ma piękny, czysty skład, ma The Inkey List. The Inkey List e, to jest firma, którą ja bardzo lubię. Uważam, że wyparła już e, The Ordinary dwa razy. W tym momencie The Ordinary jest, po pierwsze, że oni coś tam porobili ze składami, po drugie, że jest dosyć trudno dostępne, bo co chcę na przykład zamówić, mimo tego, że ja mieszkam w Anglii, to też nie jest to takie kolorowe, jeżeli chodzi the, e, z The Ordinary, ciężko jest w ogóle je dostać, więc e, Uważam, że The Inkey List, który jest na przykład łatwo dla mnie dostępny tutaj stacjonarnie e, i też dla Was mi się wydaje jest łatwo dostępny, e, zawsze jest in stock, nigdy nie ma czegoś takiego, że chcecie kupić krem i go nie ma. I ma naprawdę bardzo dużo różnych fajnych serum i kremów, które warto by było e, przysposobić do swojej pielęgnacji, jeżeli ktoś, komuś też zależy na tym, żeby cena była dobra, bo jak najbardziej tutaj jakość jest bardzo dobra, a cena jest bardzo niska. E, więc to jest druga rzecz, witamina C. Jeżeli ktoś na przykład nie do końca w ogóle witaminy C e, lubi, czy no źle, źle jakby wpływa na jego skórę, bo są też takie osoby, słuchajcie, to ja na przykład też na rano bardzo polecam krem z peptydami i taki krem też z peptydami ma The Inkey List, który e, bardzo dobrze się nadaje pod krem S P F i bardzo dobrze się nadaje pod makijaż. E, jest taki troszeczkę, on troszeczkę tak jakby matuje, nie powoduje takiego wyświecania się, co jest fajne, bo nie każdy S P F też, u, ustalmy sobie, szczególnie ten, ten taki tańszy, jest e, dobry pod makijaż, bo po prostu bieli i się potem świecimy. Więc jeżeli chodzi o to, to, e, to jak najbardziej albo peptydy, albo witamina C, dlatego że ja zawsze będę Wam na noc polecała retinol, więc to się nie zmieni, ale dojdźmy do tego później. Teraz idziemy na S P F. Jeżeli chodzi o taki S P F, który ma do, w miarę dobry skład, ponieważ ja o S P F-ach też nagrałam Wam filmik w tamtym roku i z S P F-ami jest tak, czyli z, z filtrami, że bardzo dużo firm wkłada tam substancje, które e, udowodnione jest to naukowo mają wpływ na nasz układ hormonalny. I to też, e, i to nie tylko w S P F-ach, ale też w innych kremach i to też trzeba sprawdzać. Ja Wam podlinkuję ten film. Pod tym filmie w opisie mam, e, wypisałam Wam całą listę tych wszystkich e, substancji, które wpływają e, na układ hormonalny e, naszego organizmu. E, Zauważcie, że e, niedoczynność tarczycy, e, policystyczne jajniki to jest plaga, tak naprawdę plaga e, naszych czasów. I też mi się wydaje, że dużo, e, dużą zasługę ma to, co nakładamy codziennie na twarz, e, więc też trzeba zwrócić na to uwagę. Jeżeli chodzi o taki w miarę dobry e, filtr z dobrym składem, to jest właśnie filtr Pharmaceris. Też Pharmaceris, tak samo jak żel. I oni mają fajne, fajne filtry składowo. E, Ale powiem Wam szczerze, że ja tego filtra nie używałam na sobie. E, Więc jego Wam tak jakoś w stu procentach nie polecę, ale wiem na pewno, co jest rozwiązaniem i co używałam, to na pewno produkty mineralne. Wiem, że w Hebe są produkty Annabelle chyba mineralne, które są bardzo dobrymi też filtrami i jednocześnie zastępują Wam podkład. Są bardzo dobre dla cer trądzikowych, więc jeżeli ktoś ma cerę trądzikową, filtry na niego działają strasznie, to takie kosmetyki mineralne są zbawieniem dla naszej cery i ja też na lato powiem Wam szczerze, że będę chciała się przerzucić na kosmetyki mineralne w tym roku na pewno.
Jeżeli Wy macie jakiś fajny filtr, który jest w dobrej cenie, to zachęcam Was gorąco do pisania w komentarzach i dzielenia się swoją opinią, bo po prostu może to komuś e, pomóc. A też nie każdy ma pieniążki, żeby przeznaczać nie wiadomo ile na filtr, tym bardziej, że tego filtra dziennie idzie dużo. Ja też również chciałabym Wam przypomnieć, że ten filtr się destabilizuje, więc w ciągu dnia trzeba by było go też zesprejować. Ja już Wam polecałam w, w tym filmie o moich filtrach, żeby po prostu sprejować twarz w ciągu dnia na makijaż. E, Wiem, że La Roche-Posay ma taki filtr. Wiem, że Garnier ma też taki filtr. Więc to już jest, e, jeżeli chodzi o półkę cenową, to wiadomo, ten Garnier jest w miarę, miarę tani, ale powiem Wam, że nie wiem, jak on też składowo. E, więc e, jak najbardziej ja Wam podlinkuję po prostu ten filmik z, z, z moimi filtrami i na dole będziecie mieć wszystkie te substancje, które są dla nas niedobre, dla naszego układu hormon- hormonalnego. Można sobie zrobić screena i po prostu, jeżeli kup-, chcemy kupić jakiś kosmetyk, to zawsze można sobie przelecieć ten skład i zobaczyć, czy nie ma czegoś, co by było dla nas niezdrowe. Ale się nagadałam. I teraz przechodzimy może do pielęgnacji wieczornej. Jeżeli chodzi o pielęgnację wieczorną, to bardzo ważne jest, bardzo ważny jest dobry demakijaż. Bardzo znane, pewnie wszyscy już używali, jest to mydełko, znaczy mydełko, ten taki olejek z Bandi, masełko do demakijażu z Bandi, który jest odpowiednikiem masełka z Clarins bodajże, Take a Day Off, to jest chyba to. I on naprawdę jest bardzo, bardzo dobry, bardzo fajny. Jeżeli ktoś na przykład woli zmywać makijaż płynem micelarnym, to coś, co ma nam po prostu zemuglować makijaż i go ściągnąć. My i tak ten płyn micelarny musimy zmyć, dlatego że płyn micelarny na naszej skórze tworzy w, taką warstwę. Jeżeli my tego płynu micelarnego nie zmyjemy porządnie, to po prostu nam się ta skóra będzie zapychała, po pierwsze, po drugie będą e, zaskórniki, e, niedoskonałości, a po trzecie nasza pielęgnacja nie będzie w stanie nam się ładnie wchłonąć w twarz. Więc nie ma czegoś takiego, że nie używamy wieczorem wody, tylko używam płynu micelarnego, Biodermy na przykład, która jest świetna, ale jest droga. I idę, nakładam krem i idę spać. Nie, to jest źle oczyszczona skóra. Słuchajcie, ja osobiście uważam, że jeśli ktoś naprawdę ma skórę bardzo delikatną, bardzo reaktywną, to niech sobie używa tego samego żelu, którego używał rano. Niech dobrze zdejmie makijaż płynem micelarnym, byle jakim, Nivea ma nawet całkiem dobry płyn micelarny, za kilka złotych. Ważne jest, żeby ten makijaż dobrze ściągnąć i potem myjemy sobie takim delikatnym żelem. Jeżeli ktoś ma taką skórę, która jest mieszana, tłusta w stronę trądzikowej, najlepsze, co możemy zrobić, to użyć właśnie e, jakiegoś żelu z, e, z kwasami.
W tym momencie na rynku mamy tych żeli od groma i ciut ciut. Ja bardzo Wam polecam e, z The Inkey List również, z kwasem salicylowym, który jest świetnym żelem dla osób, które mają cerę trądzikową i problemy na co dzień z trądzikiem. Nie ma, słuchajcie, nic lepszego. Naprawdę nie ma nic lepszego. To jest to The Inkey List. E, bardzo dobry żel ma za chyba pięć czy sześć złotych Ziaja, ten taki zielony z serii Manuka. Ja go używałam przez bardzo długi okres. On jest dosyć mocny, ale on bardzo ładnie oczyszcza. E, i potem i tak tą skórę nawilżamy, nakładamy różnego rodzaju kremy, więc nie bójmy się aż tak bardzo tego, tylko po prostu zachowajmy jakąś tutaj zdrową e, równowagę, dlatego rano, jeżeli po, wstajemy po nocy, to używamy delikatnych żeli, a wieczorem możemy sobie pozwolić, żeby ten makijaż, to wszystko po całym dniu bardzo dobrze oczyścić na noc. Więc rano używajmy delikatnych żeli, a wieczorem e, po prostu oczyszczajmy tą skórę porządnie. E, Pharmaceris ma bardzo dobry również e, żel e, z kwasami do oczyszczania. To nie jest tak, że mi tutaj ktoś mnie sponsoruje w tym filmie. Nie, nikt mnie nie sponsoruje, po prostu oni mają dobre kosmetyki, słuchajcie, w dobrych cenach i pojemności są ogromne tych butli, więc jeżeli ktoś naprawdę chce coś dobrego, a też moim zdaniem, jeżeli mamy do wyboru em, inwestować w, w krem, a w żel, to lepiej jest zainwestować więcej pieniędzy w krem, a kupić tańszy żel, tak? Oczyszczanie jest bardzo ważne, ale też ja na przykład nigdy nie lubiłam wydawać na żele do oczyszczania nie wiadomo jakich pieniędzy. Eee, jest chyba tylko jeden taki żel, który jest drogi, który moim zdaniem jest w miarę wart swojej ceny, ale nie ukrywajmy, no tak naprawdę bardziej inwestujemy w sera i w kremy niż w oczyszczanie i moim zdaniem jest to jak najbardziej zrozumiałe i tak powinno być. Potem tonizacja, tak jak już mówiłam, The Ordinary, którego polecałam tysiąc pięćset razy i którego za cholerę nie można dostać z kwasem glikolowym. Odpowiednik jest w The Inkey List, zawsze dostępny. Też Wam podlinkuję, zaraz Wam to wyskoczy. Druga rzecz, e, Nacomi, bardzo fajne produkty i coś, co tak naprawdę mało osób nie wiem, ja przynajmniej nie widziałam filmików na ten temat, Makeup Revolution wypuściło swoją, e, swoją e, pielęgnację. I ona jest dostępna stacjonarnie, to nie wiem gdzie, ale wiem, że na pewno na Zalando można ją sobie kupić. I tam, słuchajcie, nie ma produktu, który by przekroczył pięćdziesiąt złotych. Wiadomo, Zalando ma dostawy za darmo, więc to jest super sprawa. I nie ma tam produktu, który przekroczyłby pięćdziesiąt złotych i są to naprawdę dobre produkty. On ma bardzo dużo różnych fajnych toników i jest właśnie tonik z kwasem glikolowym, chyba dwa i pół procent i pięć procent, więc słuchajcie, jak najbardziej. I ma bardzo dużo różnych fajnych kremów i e, serum na noc. Jeżeli chodzi o takie sera, które są później e, kładzone, ja jestem wielką fanką retinolu e, i ja używam, jeżeli chodzi o serum, wiecie, że ja jestem wierna Environowi i e, na lato przerzucam się na zero trzy z Medik eight, dlatego że ja mieszkam w takim miejscu, gdzie niestety słońce nie świeci codziennie. E, więc ja mogę sobie pozwolić na to, przy tym, że ja też dużo pracuję w pomieszczeniach, praktycznie jestem cały dzień w pomieszczeniu. E, Żeby sobie stosować ten retinol też na, w czasie letnim, w bardzo małym stężeniu, przy czym ja też cały czas używam krem z filtrem, więc to jest druga rzecz. Więc Medik eight i Retin i Environ, ale są to dosyć drogie marki. Jeżeli chodzi o, o, o takie tańsze odpowiedniki, to tak, właśnie Makeup Revolution, czy Revolution Skincare, nie wiem jak to się nazywa, ma serum z retinolem, bardzo fajny skład. The Inkey List serum z retinolem, super skład. Um, The Ordinary ma serum z retinolem i to kilka tych serum ma, ale i o tym też nagrałam filmik, też Wam podlinkuję, jednakże dostępność jest, jest ciężko, trzeba walczyć. <laughs> Więc to jest druga rzecz. Um, tak do pięćdziesięciu złotych. Jeżeli na przykład ktoś nie chce używać retinolu, bo źle na retinol reaguje, to z The Inkey List, a na przykład ma przebarwienia, to jest bardzo fajny krem, który jest taką kuracją na noc z The Inkey List, e, rozjaśniającą. I po niej, słuchajcie, twarz jest jak pupcia niemowlaka. Ja jej używałam. Zanim weszłam na taki, e, na ten retinol z Environu, to właśnie kupiłam sobie to i chciałam zobaczyć z polecenia. Już nie pamiętam nawet, gdzie to widziałam, ale ktoś polecił e, i naprawdę, słuchajcie, w połączeniu z kwasem hialuronowym, z serum The Inkey List z kwasem hialuronowym na dzień e, i właśnie ta kuracja nakładana na noc, o Boże święty, naprawdę świetna sprawa. Naprawdę świetna sprawa. Wiem też, że e, La Roche-Posay ma fajne sera, ale boję się, że one są droższe niż pięć dych. To już jest taka półka od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu, e, ale on ma całą taką serię, ma witaminę C, ma retinol i ma witaminę B trzy, B pięć, przepraszam, B pięć. Oni też mają dosyć fajne serum, w miarę dobre składy, więc też można sobie mm, coś takiego zakupić. Ale ja osobiście, jak mam być szczera, to y, jestem, ja bardzo lubię The Inkey List, ja wiem, że może tutaj za dużo tego polecam, ale tak samo to jest The Inkey List, to jest taki może angielski odpowiednik Pharmaceris dla mnie, dlatego że oni mają bardzo dobre składy i bardzo dobre ceny, więc po co przepłacać. I również jeszcze chciałabym wspomnieć na sam koniec, w The Inkey List, w Pharmaceris jest ten krem z kwasem migdałowym, o którym Wam już wcześniej mówiłam. Jest to z pięcioprocentowym i dziesięcioprocentowym. Dla tych z Was, które mają problemy z trądzikiem, zarąbista sprawa. Na noc oczyszczamy, tonizujemy, na noc rano wstajemy i po prostu jest super ekstra. Można fajnie trzymać naszą cerę w ryzach. Więc albo retinol, albo kremy z kwasem, które Wam też e, tam przeleciały właśnie z Pharmaceris albo The Inkey List. Mm, albo, albo tyle, no po prostu działajmy na noc mocniej. Jeżeli chodzi o maski, tak jeszcze szybko powiem, tak szybko, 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 bo ten film będzie po prostu miał, z, z godzinę będzie trwał. Jeżeli chodzi o maski, też sobie tutaj, e, żeby nie zapomnieć nazwy, bo ta maska, słuchajcie, jest odpowiednikiem E, takiej maski koreańskiej, e, bardzo drogiej, na L się nazywa ta firma, ja ją mam u siebie, tutaj e, wyskoczy Wam. I ta maska na Nacomi to jest e, żelowa maska rozświetlająca do twarzy, to jest miód, e, miodowa maska. I ona, słuchajcie, jest w takiej żelowej, fajnej konsystencji. I ona jest niezapychająca i lekka, i jest naprawdę, to jest toćka w toćkę to samo. I e, takim odpowiednikiem też jest z... Mm, kurczę, taka maska też koreańska dostępna w Hebe, różana, e, też Wam tutaj wyskoczy zaraz. To też jest odpowiednik tej maski koreańskiej i kosztuje chyba pięćdziesiąt złotych czy czterdzieści, więc jak najbardziej Wam je, Wam je polecam, bo to są takie maski fajnie nawilżające, które nie zapychają. A dobrze jest tą skórę nawilżać. E, jeżeli chodzi o w ogóle ta cała seria z Nacomi jest naprawdę fajna i ona też, oni też tutaj mają taką maskę z glinką do cer trądzikowych, więc jak najbardziej też Wam mogę ją e, polecić. Z tymi maskami jest tak, że jeżeli mamy dobrą pielęgnację, ja tak uważam, że jeżeli mamy dobrą pielęgnację dobraną, która trzyma nam te niedoskonałości w ryzach, to yy, nie ma potrzeby aż tak bardzo ją przesuszać maskami. E, wtedy można delikatnie jakąś taką nawilżającą maskę niezapychającą żelową, która Wam zrobi jeszcze lepszy efekt, e, dlatego że ta skóra będzie fajnie nawilżona, nie będzie tego sebum produkowała, niż jakbyśmy cały czas ją jakąś glinką suchą e, ścierały. Więc tak w roli ścisłości. Dziękuję Wam bardzo za ten film. Mam nadzieję, że wytrwaliście ze mną do końca. E, za tydzień będzie film z takimi drogimi moimi perełkami, które Wam polecam. Jeżeli Wam się podobał film, dajcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał i również możecie mnie też obserwować na Instagramie, będzie mi bardzo miło. Jeżeli macie jakieś pytania do pielęgnacji, to dajcie e, komentarz i na pewno Wam odpiszę. E, I co, widzimy się za tydzień. Dziękuję.